Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Obecnie popularny samochód rodzinny Renault Logan jest wyposażony w dwa rodzaje skrzyni biegów. Rodzaje skrzyni biegów. Mianowicie, manualne, są na wyposażeniu większości samochodów na rynku, oraz automatyczne, mało popularne w naszym kraju i spotykane tylko w topowych modelach. Manualna skrzynia biegów. Manualna skrzynia biegów oferowana jest przez producenta w dwóch wariantach, J H jeden, jeden kropka cztery oraz J H trzy, jeden mniejsze dot, większe sześć, które różnią się jedynie wielkością obudowy sprzęgła. Manualna skrzynia biegów J H trzy w Renault Logan z silnikiem o pojemności jeden przecinek sześć litra. Skrzynia biegów J H jeden w Renault Logan z silnikiem o pojemności jeden przecinek cztery litra. Ten sam olej jest stosowany w dwóch różnych manualnych skrzyniach biegów. Aby uzyskać więcej informacji na temat sprawdzania poziomu oleju w skrzyni biegów Renault Logan, kliknij tutaj. Automatyczna skrzynia biegów w przeciwieństwie do pięciobiegowej manualnej, automatyczna ma tylko cztery biegi, a zamiast oleju do skrzyni wlewa się specjalny płyn hydrauliczny, którego zasoby z reguły wystarczają na cały okres eksploatacji samochodu. Zasób silnika, nawiasem mówiąc, wynosi nie mniej niż trzysta tysięcy kilometrów. Kiedy należy wymienić olej w skrzyni biegów? Olej ze skrzyni biegów jest spuszczany po sześćdziesiąt kilometrów. Jest już bardzo brudny, skrzynia biegów nie działa. Jednak pomimo faktu, że producent, nawiasem mówiąc, fabryka została założona w dwa tysiące trzecim roku, nie określa terminu wymiany oleju i płynu przekładniowego, tłumacząc, że nie jest to konieczne do prawidłowego i płynnego działania skrzyni biegów. Doświadczeni rzemieślnicy i mechanicy z serwisów samochodowych Renault zalecają wymianę oleju co sześćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy kilometrów, w zależności od warunków i czasu użytkowania. Aby dowiedzieć się więcej o tym, kiedy należy wymienić olej w Renault Logan, kliknij tutaj. Z drugiej strony, nikt nie jest odporny na możliwość, że przed tym upragnionym przebiegiem samochód będzie miał awarię sprzęgła lub będzie wymagał wymiany lewego przegubu kulowego, a wtedy wymiana oleju w skrzyni biegów staje się mile widzianą procedurą. Aby uniknąć przedwczesnej awarii, sprawdź stan osłon przeciwpyłowych przekładni C V T i wymień je, jeśli są w złym stanie. Wybór fabryki czy wybór ludzi? Producent. Do wymiany w manualnej skrzyni biegów, oznaczenie M T F, zaleca firmę. Olej przekładniowy, Elf Trans Elf N F J siedemdziesiąt pięć W osiemdziesiąt, półsyntetyczny, siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, syntetyczny. Cena za litr jest nadal w granicach sześciuset rubli. Wymagana objętość do wymiany wynosi trzy przecinek pięć litra. Oficjalni dealerzy zalecają właśnie ten olej do automatycznej skrzyni biegów. I nic dziwnego, że jest to Elf. W automatycznej skrzyni biegów, zgodnie z instrukcją fabryczną, należy stosować Elf Renault Matic D trzy Syn. Do pełnej wymiany potrzeba około czterech litrów oleju. Doświadczeni kierowcy Logana metodą prób i błędów przy wymianie oleju przekładniowego wybierają liderów, którzy nie są gorsi pod względem jakości i parametrów technicznych zalecanych przez producenta Renault. Castrol Syntrans Transaxle siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, syntetyczny, według większości recenzentów, jest najlepszym analogiem tego typu, jeśli przestrzegasz zaleceń producenta. Kierowcy zauważają, że natychmiast po użyciu biegi włączają się znacznie płynniej i łatwiej, a chrupanie podczas zmiany biegów znika. Motul G R trzysta siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt, podobnie jak wyżej wymieniony faworyt, użytkownicy zauważają miękką zmianę biegów, brak nietypowych dźwięków i chrupania. Pomimo powyższego, entuzjaści Renault Logan również zauważają wyraźnego outsidera i nie polecają Shell G trzy B Oil siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt G L cztery jako zamiennika. Sądząc po niezadowolonych wyrazach twarzy, skrzynia biegów w tandemie z olejem przekładniowym tego producenta zaczyna zachowywać się jak niespokojny ogier. W prawie wszystkich przypadkach występuje dudnienie, chrupanie i hałas ze skrzyni biegów. Ważne, aby wiedzieć. Wymiana oleju przekładniowego, niezależnie od jego rodzaju, jest bardzo ważną i odpowiedzialną procedurą. Jakość i stan oleju odgrywa ważną rolę w żywotności skrzyni biegów. Na przykład, wyobraź sobie, jak wiele jest różnych części, takich jak koła zębate, łożyska i wały. Wszystkie części poruszają się z niewyobrażalnymi prędkościami i aby chronić je przed ciepłem tarcia i czynnikami zewnętrznymi wpływającymi na skrzynię biegów, ważne jest, aby wiedzieć, jaki olej przekładniowy jest odpowiedni. Podobnie jak w przypadku oleju silnikowego, istnieją trzy rodzaje oleju bazowego: mineralny, półsyntetyczny i syntetyczny. Rodzaje olejów przekładniowych. Olej półsyntetyczny plasuje się gdzieś pośrodku w kategorii cenowej i technologicznej między mineralnym a syntetycznym. Olej półsyntetyczny ma najgęstszą lepkość i jest idealny do stosowania w pojazdach o dużym przebiegu. Olej mineralny jest najtańszym i najbardziej dostępnym olejem na rynku. Ten rodzaj oleju jest dodawany w mieszankach z różnymi dodatkami, zawierającymi siarkę, ponieważ sam olej jest dość niestabilny. Olej syntetyczny jest olejem bardzo płynnym, ponieważ na jego właściwości nie mają wpływu warunki środowiskowe, ujemna temperatura otoczenia. Ten rodzaj oleju nie staje się lepki w niskich temperaturach i pozwala wszystkim częściom w skrzyni biegów na łatwiejszą pracę bez utraty wydajności. Zachować ostrożność. Nie należy mieszać ani wlewać różnych rodzajów oleju przekładniowego. Dzieje się tak, ponieważ różne olejarnie, a Logan jest produkowany od dwa tysiące piątego roku, stosują różne technologie, co skutkuje różnymi produktami o różnych cechach i właściwościach. Jeśli więc chcesz, aby twoja skrzynia biegów służyła ci przez długi czas, lepiej nie eksperymentuj. Brak komentarzy. Wymiana klocków hamulcowych bez demontażu silnika. Instrukcja wymiany przednich klocków Renault Duster ze zdjęciem. Wymiana i regulacja reflektorów Renault Duster własnymi rękami. Demontaż pompy wspomagania układu kierowniczego Renault Duster samodzielna. Wymiana łożyska kulkowego Renault Duster. Wymiana poprzeczki wału przegubowego Renault Duster. Wyjaśnione w kolejności czujniki wtryskiwaczy Duster, opis i rozwiązywanie problemów. Czy wiesz, co to jest sonda lambda w Renault Duster? Trzy sposoby sprawdzenia czujnika A B S. Konserwacja układu chłodzenia, wymiana płynu niezamarzającego, termostatu i czujnika temperatury. Duster.